No więc y, witajcie. Dzisiaj znowu będziemy grać.
Kamera fokusu nie łapie. O, już łapie. <laughs>
Łap! O kurde, <laughs> faktycznie jaka schiza. Dobra, never mind. E, dzisiaj sobie gramy w Minecraft again, Skywarsy i w ogóle. Dzisiaj ze mną Ola.
Siemanko wszystkim.
No i będziemy sobie grać.
To nie będzie normalny odcinek.
Będzie bardzo normalny odcinek. Łoluju!
A wiesz, ile tu jest skrzynek? Po trzy skrzynki są tu i tam są jeszcze skrzynki.
Co?
No, tu są trzy skrzynki, tam jest więcej.
Jak ja je znajdę? Ja widzę ino dwie.
No, tu jest jedna.
Tu jest jedna. Wola Boga! Dobra, będzie fajte. Fajte skądś.
Tu jest druga.
No, naprawdę?
<laughs> I tam masz za drzewem trzecią.
Oluju, to będzie fight.
Wygrasz to, Justynko, ja w ciebie wierzę.
Nie wygram, bo kurde, on ma diaksowy miecz.
A ty idziesz na środek. Możesz iść na środek i pozbierać wszystko, a później się tepać.
Ja jestem jolo. Żartowałam! Żartowałam! Żyję. <laughs> Oluju, pół serduszka.
Co to było?
Nie mam... O, mam śnieżki, ale za późno. Chciałam go tak...
<laughs> Nie trafiłaś w niego, ani jedną.
So close. Bo... To wszystko przez komputer Kamila.
Czy komputer z NASA.
Ja, z NASA, kurde. Z dupy, a nie z NASA. Tego nikt nie słyszał. To nie ja.
A nie ja.
To NASA. <laughs> Lubię lody.
Takie na ciepło.
No. Ale na ciepło są obrzydliwe.
No one się takie, takie...
Obrzydliwe są! Lody na ciepło są obrzydliwe.
No. O tym się nikt... <laughs>
<laughs>
No, kobieto, strzelaj w niego!
Nie mam łuku, okej?
Ała. Nie mam łuku, mając łuk w inwentarzu.
Nie miałam go w ręce, tak? Ej, bo jolo.
A gdzie on był teraz?
O kurde, chyba przestrzeliłam. Dawno nie grałam w Minecraft. O.
On w ciebie w...
No strzelaj do mnie. Strzelaj do mnie, kupo! Ej, żartowałam. Też mam łuk. Patrz, gówniaku, patrz!
Disa Sisi Igi. Boże, <laughs> jakie niki. <laughs> Jakie rymy. Nie wiem, z czego się śmieję.
Generalnie to będzie rudy odcinek.
Generalnie to ty jesteś ruda, okej?
A ty to może nie?
Czy to jest rudy? Czy to jest rudy, waszym zdaniem? Czy to... Tak, dobra, to jest rudy. Tylko teraz nie widać aż tak bardzo, że to jest rudy, ale to jest rude, bo to jest rudy, bo to jest rudy, rudościowy rudy. Ogólnie to...
To. To.
A co wy robicie? A to, to się nagrywa? Halo? To się, to się na... Dzień dobry.
<laughs> To się internety robią.
A, dobra.
Idź, bo nie jesteś rudy. To jest rudy od... Ej, ja go... Ej, ja go zrzuciłam!
Wolnar biceps.
Ale on wyszedł, żebyś nie dostała końców.
Przecież ja dostanę końc. Tak dostanę końce za niego.
Tak?
No, sojusz, sojusz. Jesteśmy ostatni na arenie, ale sojusz. Chodź, chodź, zbudujemy sobie domek, chodź. Mam dur...
Zróbcie survival.
Mam kobla. Soj, tak, soj, robimy soj, oczywiście.
A wiedziałaś o tym, że jak robi się survival, to po pół godziny mapa się kończy? Że nikt nie wygrał i ten... Żeby spróbować następnym razem.
Serio? Pół godziny? Serio? Aż tak dużo?
No.
Ktoś robił tak pół godziny survival?
No, my o trzeciej w nocy.
No.
No.
No. Patrz, ładny domek, ale na dach mnie nie stać. O, patrz, zrobię nawet okna. Ło.
Chciałabym zawsze mieszkać w takim domu.
Ładny, nie? Ej, jest... O. Nie, sta...
Na bogato, z żelaza.
nie, stać, nie, nie stać mnie na dach, ale zrobię go z żelaza. Ty patrz, idealnie mi starczy. Co z tego, że nie mam klaty żelaznej, nie?
No.
Jeszcze drzwi do tego nie, bo nie mam hajsu. Nie, bo nie mam hajsu. A poza tym? A poza tym? A poza tym? <laughs> A poza tym? Ym, to je dom na piasku.
Ym.
To je dom na piasku.
Na pia... Tak?
A to w sumie lubię.
No.
Ona jest w sumie fajna. Dobra. To tą wygramy, nie? <clears throat>
No.
Znaczy ja wygram, bo ty nie grasz. Hu, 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 hu. Znaczy grasz, ale nie grasz.
Ja jestem...
Bewsztyk.
<laughs> Jak to zabrzmiało w ogóle.
<laughs> Że co, że bewsztyk?
Grasz, ale nie grasz. Pewsztyk.
<laughs> Uuuu.
Uuu. Jaki ona miała nick? On, ona, ono.
Pawka.
To może dziewczyna Pawsa. What? <laughs> A tu tak zawsze było?
Nie, te skrzynki była tu i tu. I ja zawsze chodziłam tutaj i tą otwierałam i widziałam, czy ktoś mnie nachodzi.
To może jest jakaś inna wersja tej rany.
Albo ją po prostu zmienili, żeby ludzie nie wiedzieli, że go nachodzą od tyłu. Żeby to było surprise. Że wiesz, że niby od tyłu, a on nie wie, że to... Mm.
No, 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 ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda.
<laughs> Dobra.
Szalona ruda.
Już, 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 już.
Ta, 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 ta.
Już. Już.
Dobra, to my się żegnamy.
Y, tak.
Ten odcinek kosztował nas kilkanaście minut i głośny.
I Wolnara mieliśmy tam.
No, był.
I poszedł.
Pokazał stopy i poszedł, bo nie jest ruda, my jesteśmy rude, więc my, rude, my żegnamy was w tym odcinku dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tak. I tak. I subskrybujcie kanał Justynki.
Tak. No tak.
No tak.
A, i w ogóle mam fanpage'a, zaglądnijcie do opisu, tam możecie no, filmiki w ogóle i takie tam. Znaczy się nowe filmiki, które będą, będą tam.